Siema.
No, uhu.
<laughs> Siema. <laughs> Dobra.
A no to kontynuujemy tutaj nasze osiedle, prawda?
Nagrywamy. Tak. To jest nasze osiedle Eko.
Osiedle, tak, na Ziemnowice.
Zrobiłem jeszcze nie, poza odcinkiem panele słoneczne, które będą...
Fajnie wygląda.
No, po prostu.
Sam to dzisiaj zrobiłem, zobaczyłem dopiero.
Tak. A i tutaj mamy takie plany, że tutaj będzie taki park akacjowy, znaczy z azalii, a tutaj będą kolejne 4 wieżowce jakieś.
Fajnie, takie eko.
I będzie taki ładny ekopark.
Dzisiaj planujemy właśnie zrobić ten park.
Tak. Park i może wieżowiec się uda jeden zrobić.
Z tego.
Więc no.
No, ale trzeba się postarać trochę nad tym parkiem.
Dobra. Tak. O.
Dobra, to na pewno wiesz co trzeba zrobić.
Tutaj się zacznie, tutaj się zacznie.
Trzeba wziąć ścieżkę, to ścieżka jest tutaj, dirt path. O właśnie, no właśnie.
No ja już robię, chwilę, jeszcze slaby muszę.
O, kolejne drzewko. Tutaj myślę, że też by mogło być drzewko. No to będzie taki przyjemny park, myślę.
Tu będą takie... Tak, tu będą takie miłe zakątki. Ludzie tu będą przechodzić.
Dobra, wiem co zrobię od razu.
No.
Wezmę od razu stairsy i ten trapdoor
<clears throat> Mhm.
dębowy.
Tu będzie tak.
Tutaj tak, o Boże, nie to postawiłem. Tutaj takie, o, taka ławeczka na dwa.
O, tu będzie takie kółeczko.
Tu na pewno postawmy jeszcze drzewko, a tu będzie taka większa ławka, nie? Ej, na środku zróbmy fontannę, dawaj.
Ty, no możemy tak. Chwila, tutaj, tutaj będzie. O, tutaj będzie fontanna mała. Ale dobra, chwila, jeszcze to też musi być jakaś azalia.
Gdzie?
O, o kur...
O!
O, przyjemnie jest, fajnie.
Tu przy okazji drzewko jeszcze wstawimy i tu takie też większe, myślę, takie na trzy.
O, można sobie posiedzieć nad liściami.
Może chyba być, nie?
No, tak.
No i drzewko oczywiście kolejne.
Tak, no. Mhm, tak.
Szybko poszło z tym parkiem.
<laughs> No, w sumie tak, bardzo szybko. Dobra, to ja się zajmę fontanną.
Park się szybko robi.
O.
Tak, ty się zajmij fontanną, a ja tu jeszcze się zajmę jakimiś... W sumie, no piękny, piękny park, tylko jest jeden minus, jest obok drogi od razu.
No jest, <laughs> ale będzie tutaj teraz mało ruchliwa droga.
No tak, no bo to tyle co tutaj.
Raczej.
O, ty tu widzę już zacząłeś nad tunelem pracować też.
Ja tylko tutaj już zrobiłem krawężnik, żeby już było przygotowane pod odcinek.
I oświetlenie, bardzo dobrze, bo tu było tak ciemno, że...
Żeby nam się dobrze pracowało. Zresztą zrobiłem tak byle jak oświetlenie.
Tak, ale to zrobimy na innym odcinku.
Lepszy.
Może w następnym odcinku to będzie.
Tak, tak. No chyba tak, chyba w następnym.
To wie, musicie nas śledzić.
Tak.
Tego, znaczy, wiecie, na YouTubie. Nie, nie w prawdziwym życiu.
Tak, tak, tak.
O nie.
Dlatego, jeżeli wam się to spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Dobra, chwila. Nie musicie.
Będzie nam bardzo miło, prawda?
Tak, będzie bardzo miło.
No właśnie, bo tutaj, żeby to było...
Dobra, koniec żebrania! Koniec żebrania, tak nie można.
Tak, no.
O, pyk. Tu będzie taka fontanna.
Dlatego jeżeli chcecie, jak wam się spodoba, to dajcie, jak nie, no to trudno.
O kurde.
Nie. Właśnie zalaliśmy nowy park.
O tak. Tak nie miało być.
O, drewno się zniszczy.
<laughs> To tak nie miało być. Chwila, to tutaj musimy zalać, bo to się nie...
Jaka ta fontanna jest.
Pyk, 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 pyk. Chwila, pyk, pyk.
Taka trochę taka zabudowana, taka skryta fontanna. Nie ten blok. O, i tutaj postawimy drzewko jeszcze.
O, i teraz powinno się nie lać. O, właśnie, dobra.
On zarośnięty ten park.
Czemu tu się leje?
A to może od razu tutaj w wolnych miejscach trawka, nie?
Kurde, no co tu się dzieje? Ja nie wiem. Nigdy tak nie miałem.
Nie tak dużo tej dużej trawy. Nie, niech nie będzie aż tyle tej dużej trawy.
Kurczę, ja pieni. Aha, chyba będzie trzeba powiększyć trochę tą fontannę. No dobra, niech tak zostanie, jest pięknie. Ej, no nie. Dobra, dobra, dobra.
A.
Może tutaj jeszcze jakieś drzewo, żeby tutaj było tak ładnie.
No, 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 no. No.
O, o, ładnie.
Śmiesznie.
Tutaj może.
A może jak już ten środek jest taki zarośnięty, to tu przy okazji wstawmy też drzewo. Ten środek będzie taka kupa tych drzew.
Tutaj też by trzeba będzie dać. Tutaj, żeby po bokach jakby nie było za bardzo takiego widoku do tego parku, tylko żeby...
O, i tu wyrosła ta, bo ta ziemia z korzeniami, nie?
No, no.
To jest, to się park, ej, bo to się w końcu przerodzi w las, a nie w park.
No, to jest taki parkolasek.
Nie poznałbym, <laughs> że to jest park, gdyby nie ta fontanna.
O, dobra. Musi być gęsty.
Fajnie wygląda.
Ma być taki gęsty park.
Ej, Karol, co tu się stało?
Co? Pyk. Co? Ładnie jest. No właśnie wiem, ale to... Ja nie wiem, co się z tym stało. Zostawmy już to tak. Chociaż wiesz co, chwila. Aha, rozumiem, dobra. <laughs>
Aha.
Ja tutaj nalałem wody. Dobra.
Byłeś wszystko.
Jest teraz opanowane.
Okej.
Jo, dobra, jest pięknie.
Pięknie.
Jest pięknie.
Dobra, no skończyliśmy chyba park. Myślę, że taki może zostać.
Chyba tak. Tylko tutaj po bokach bym dodał trochę takiego.
A no, takich szczegółów to...
Tak, to ma być ładny park.
Dobra, no to na pewno teraz to jeszcze tam jeden wieżowiec czy dwa zrobi.
Tutaj może. No ja Jeden chyba. Chociaż może dwa, nie wiem, zobaczymy.
Dobra, to chwila. Tu by mogło być w sumie przejście dla pieszych. Takie na 3 czy na 4.
Dobra. Na 4, zawsze na 4. Tak jest najlepiej chyba.
Dobra, na pewno tu, żeby był pasek. Tu.
Tutaj, tutaj i tutaj. O.
No i tu, no właśnie. No.
A tutaj już musi być tak. Bo nierówna droga jest na 4 tylko.
I tu pójdzie. I tu pójdzie krawężnik. Tak, bo ten chodnik pójdzie tutaj.
Mhm. A to po tej stronie też chyba może pójść. Tak, tutaj też pójdzie. Bo tutaj też będzie jeden wieżowiec, drugi, trzeci tutaj będzie gdzieś i czwarty też tutaj będzie, więc też będzie.
A, no. Tutaj pójdzie na bank chodnik, myślę, nie?
Ta, no. Mhm.
Ej, wiem, to znowu będzie taki placyk, że ten chodnik jakby obkrąży to całe.
Ta, no, może tak być, no. O, dobra, ładnie, ładne osiedle. O kurde.
Ale tu po co, jak tu pójdzie jeszcze krawężnik? Taki pójdzie ten chodnik.
Uuu, ale to wygląda fajnie.
Pff, jeszcze tu.
Tylko nie podoba mi się tylko kolor trawy, bo jesteśmy na tym biomie takim świerkowym.
A, bo jest na świerkowym, no.
Tylko spaliliśmy cały las. No bo... Ach.
No ale no widzisz, teraz mamy więcej nie.
To jest cały spalony las.
Ej, lol, to jest już następna, to jest już ten. Światowice już tu są, lol.
Gdzie? A no tak, to są Światowice. No.
Oczywiście tabliczka Ziemnowicze Laski. Ty, trzeba zmienić, to są świerki.
Tu są A, są...
Nie, to są, a nie, to są już las. No nie, to są świerki, trzeba to zmienić.
To jest dzielnica Świerki, no, no to zmień. To chwila.
Ja to zmienię.
No to zmień, no. O, ja mam tutaj w sumie... Też tutaj będzie tak.
Liczę, myślnik,
Bo to będą wieszone.
świerki. Okej. O właśnie, no.
O, tu będzie taki wielki plac. Tu będzie wielki plac, dlatego to i tak całe będzie w bruku. Ale bo tutaj, tu będzie taki krawężnik, żeby może nie był tak.
No myślę, że tak. Tu będzie ten.
Dobra, na razie tak zrobimy.
Chwila, tu, żeby. Tu będzie taki placyk, że tu będzie. Dotąd będzie, tu będzie takie wejście, a tu będzie taka trawka, nie? Że ten. Że takie coś.
Mhm. No, może być.
Albo większe jeszcze.
A zrobię to tak.
Chwila, na szerokość tego bloku.
Ej, dobra. A chwila, ja zobaczę, jakie są te, żeby były może takie równe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No 9. 9 na 9.
I nie.
No na 9 na 9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć. Pyk. Chyba tak, jest git.
O, no i to będzie taki, wiesz, też na taką szerokość i że tu będzie trawka, nie?
O, bo. Tak, no. O, tak.
Co chodzi?
Wiesz co, chwila, to powinno być chyba trochę bardziej tutaj, żeby było tak jak po tej stronie, no.
Mhm. Dobra, chwila, tu to.
Widzisz to? Nie wiem, czy ty to widzisz, ale... Wiesz, dobra, nie, zróbmy to tak, o. Tutaj będzie wszędzie kamień, bruk.
Dobra, na ile piętra? Jeszcze jedno.
No na tyle co tamto chyba. O tak, no, ta, na tym, no tyle. Dobra, i tutaj też będzie jeszcze jeden. To teraz, nie wiem, czy starczy dwa. Jeszcze. No chyba powinno być git. Ale ładnie będzie. Pierwsza taka ekodzielnica będzie.
Takie.
Tu musi być dużo drzew i dużo zieleni. Raz, dwa, siedem, osiem. Ale to będzie chyba trochę mniejsze takie. Będzie kolejny wieżowiec, dobra. Dobra, to zniszczę, bo tutaj musi być. O. O, dobra. Jest ślicznie.
Aha, tu już jest, dobra. <laughs> Śmiesznie to wygląda, nie?
<laughs> No.
Wszystko lewituje. Dobra, no to chwila. Tu pójdą szyby.
A to... Dobra, skopiuję.
Ty możesz zacząć robić podłogę, a potem drugi ten.
O.
I no ten drugi mniejszy będzie w takim razie.
Chwila. Nie, no będą takie same już. Tutaj były tylko te mniejsze. Tutaj ja bym zrobił takie same.
No to...
Chwila, czyli ja mam ci robić tam podłogę, tak? Robimy razem zaraz?
Możesz robić drugi blok już.
Nie, to ja zrobię podłogę może. Będziemy robić tak razem.
Dobra, no.
Będzie lepiej. No. O.
No dobrze.
O. O, fajnie. I potem też znowu tę fotowoltaikę na dachach, nie? Te panele fotowoltaiczne damy na dach.
No. Myślę, że będziemy kończyć już, nie? Jak to skończymy wszystko.
Wiesz co, te dwa wieżowce bym tylko zrobił.
Chwilę będzie.
Na razie 12 minut to chyba jest.
Nie, w sumie nie chciałbym mieszkać na przykład na tym poziomie.
No, piękny widok na skałę.
No, no nie, no na drogę w sumie, to jest droga przecież.
Znaczy, no, to nie jest skała, ale...
Na kamień.
No, tak. O, <clears throat>
I ostatni poziom jeszcze podłogi. Dobra, to ja zaczynam tu wstawiać u góry już szyby.
No to. No to ty już tam rób, no. Jak ja skończę, to też ci pomogę szyby robić.
No spoko.
O. A, jeszcze jest rano i jakoś tak dziwnie mówię. No w sumie jest 10, ale...
No ja będę zaraz kończył. Jak już to nagramy, to ja będę kończył.
No ta, zaraz będziemy kończyć. No ta, będziemy zaraz kończyć. O, dobra, jest fajnie.
Prawda, mamy dopiero 10:35. No ale jako, że jest dzień wolny, no to trochę jeździć będziemy, nie?
Dobra, ja od dołu zacznę robić już.
No.
A może zrobimy jeszcze ten drugi wieżowiec, powinno starczyć, chyba że ty już nie możesz tyle grać.
No ja tam mogę zacząć robić podłogi.
To chwila.
Jakby co, jak skończę to podłogi, to najwyżej wyjdę, nie?
No dobra, to ja najwyżej dokończę na odcinku już.
No. O, i widzę, że już ostatnia szyba została.
No. O, ja już skończyłam tutaj.
Kończ tu ze mną. Albo rób już ten drugi, rób ten drugi.
Dobra, no ja już zrobię drugi.
Ja będę robił podłogi teraz.
Mhm.
No to skopiu. Kurde, gdzie tu będzie wejście? Tu będzie wejście.
Wejście. Ta, no. Tutaj też będzie. Tutaj wejście.
Tu tak, tu tak. Aha, jeszcze drzwi są naprawione. Dobra, tak wstawiamy szybki i dobra, ja robię podłogi.
Mhm.
Ej, lubisz jeść opłatek?
No, tak, ja lubię.
No ja mega. Zawsze jak na przykład na Wigilii, nie, się dzielimy i zostaje trochę, to zawsze go jem.
No.
I zawsze się smucę w sumie trochę, że tak już nie ma.
<laughs> No, znaczy
W ogóle lubię Wigilię.
nie zawsze jest dużo tych opłatków i po prostu jakby
My w tym roku kupiliśmy u nas w kościele jedno duże opakowanie i jedno małe.
tu nas jeszcze też, że no, babcia, dziadek jak przychodzą do mnie to.
Małych jest więcej, ale są mniejsze.
Mhm.
Dobra, to ty zacznij wstawiać szyby jeszcze.
Tak. Chwila, tylko jeszcze dokończę sufit.
A, tu jeszcze tylko, okej.
Ale szybko idzie, dobra. Ja cię kręcę.
Okay. Pyk. A, to widzę robisz. Dobra, to ja wstawiam szybę od góry.
Okno? To ja od dołu. O.
W ogóle za niedługo będzie rok kanału.
No, <laughs> będzie. Ale czy chyba już...
Jak my to nagrywamy, no to jeszcze trochę czasu, ale jak wy to widzicie, widzowie, no to już jest blisko, nie?
Chyba już... Bo my to nagrywamy... No nie wiem, mogli się tam zobaczyć jeszcze.
Tego tak mi się wydaje.
Dzisiaj jest, nie wiem, który... Nie, dzisiaj 23. 23.
No, ale grudnia.
Dzień to jutro Wigilia. Wy już mieliście na pewno.
Jutro Wigilia.
O.
Uwaga, kończę szybę.
O! Fajnie. Dobra, to jeszcze może...
I koniec. Dobra, to jeszcze szybko te panele może, nie?
Ta no. A może tutaj też zrobimy w sumie to. Chwila, to ja też to zrobię.
Ale to chwila. No ja też robię.
No to chwila, ty zrób panele, ja jeszcze tylko tutaj zrobię to. Będzie po dwóch stronach, będzie fajnie.
To jest tak, nie? Karol.
Już, chwila. Ta no? Tak, i tutaj... Wiesz co, to zrób w tą stronę, te dwa. Tutaj te dwa. Wiesz co chodzi? Popatrz.
Tak, okej, dobra, no.
Znaczy jest dobrze. Wiesz co chodzi, nie? A i potem zmienię na niebieskie, bo panele fotowoltaiczne są takie niebieskie bardziej.
Wiem, pamiętam.
O właśnie, i potem tam zrób kolejny.
Zrób na drugim.
Chwilę, ja teraz robię tylko jeszcze tutaj. O, a teraz tu można zniszczyć. O.
Nie musiałem na chwilę zmniejszyć.
Mhm. O, fajnie, dobra, to potem się to zakończy. O kurde, robi się wieczór. O.
Dobra, eko osiedle. Już chyba skończone, nie?
O. No, prawie.
Skończyliśmy eko osiedle jeszcze, no tutaj, ale to już się zrobi może poza
I jeszcze tutaj bym zrobił dwa wieżowce. Tutaj jeden by był i tutaj by był drugi jeszcze.
No, ale to już kiedy indziej.
To już nie teraz, to już indziej, no.
Dobra.
A, i może jeszcze tutaj kwiatki, chwila. Te takie wysokie róże.
A no, mączka to są.
Róże bym zrobił też i łączkę też.
A no, chyba tak.
Bo już.
A ja będę wstawiał jeszcze jakieś tulipany. Tulipany wstawię jeszcze.
Aha. Tak, pyk. Może bez dużej trawy, bo duża trawa mnie wkurza. O, dobra.
Ja jeszcze tutaj białego tulipana wstawimy może.
O! Pyk, pyk, pyk. Ups.
Dobra.
Pyk.
Dobra, no i fajnie, nie? Bo to już się zrobi kiedy indziej, albo poza odcinkiem.
No.
Aha, chwila, jeszcze nie. Jeszcze nie skończone.
Co?
Jeszcze jedna ważna rzecz.
Drzwi? Masz, są tu, nie ma tu drzwi. O właśnie.
Nie, no nie.
No, wstaw to. <laughs> Aha. A nie, to nie, bo to teraz widać tak dziwnie. Ja to zrobił tak jednak i teraz spróbuj.
O kurde, tutaj
Aha, bo to jest zniszczone. Bo z tamtej strony od środka nie widać tego. O właśnie, widzisz, teraz nie ma takiego tego. Wcześniej było widać podłogę już od zewnątrz.
A. Dobra, no. Aha, nie masz drzwi, świetnie.
No nie mam, myślałem, że ty idziesz skopiować.
Nie, bo tam też musiałem poprawić.
O, jest ładnie.
Dobra, chodźmy.
Dobra.
Na wieżowiec, który.
Tu nie ma tego.
Czego nie ma?
Dobra, już nic, już nic. No musiałem
Podłogi nie było gdzieś.
no tak, kawałek. Dobra, to jest na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało.
To na razie.
Pa.
Pa.
O.